Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Luźny Monolog. Zapraszam. Długo nie mówiłem o grze Euro Truck Simulator 2, raczej w ogóle na kanale PAPM Podcast. Z faktu, że jest to luźna, wielotematyczna seria, pomyślałem, że opowiem o moich wrażeniach z obejrzenia zwiastuna najnowszego dodatku do tej gry DLC Grecja. Musicie wiedzieć, że swego czasu dużo grałem w Euro Truck Simulator 2 i bardzo ciepło ją wspominam. O swoich ulubionych ciężarówkach mówiłem prawie rok temu na 34 ciężarówkach PAPM Channel i zachęcam Was do zapoznania się z tym filmem. Ot taka autopromocja bratniego kanału. 4 grudnia, o dziwo rok po moim wideo z moją top piątką ciężarówek ETS2, swoją premierę będzie miał najnowszy dodatek do tej gry DLC Grecja. Obejmie ona 14 miast, zarówno z Grecji kontynentalnej, jak i z greckich wysp. Obejrzałem zwiastun tego dodatku i muszę przyznać, że SCS Software, twórcy gry, bardzo się postarali. Mamy tu zarówno nowoczesne miasta, autostrady, ale też mniejsze uliczki i zabudowę śródziemnomorską. Piękne krajobrazy, ale do tego SCS nas przyzwyczaił, co nie znaczy, że nie należy ich za to doceniać. Po prostu czuć ten grecki klimat. Jedną z ciekawych nowości będzie dostarczanie ładunków do hoteli. Co prawda, sam już nie pojeżdżę sobie w grze, ale chciałem wam o tym dodatku opowiedzieć, jako wieloletni gracz i fan tej gry. Mam nadzieję, że może was zainspirowałem. Dziękuję wam za dzisiaj, dziękuję wam za ten tydzień i do usłyszenia w PAPM Podcast.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I deserve to Say I'm sorry, so lie. Pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie.
Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.